We wtorek dziesiątego grudnia bieżącego roku odbyła się uroczystość wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie. W roli gości honorowych wystąpiły cztery pary małżeńskie z terenu miasta Golubia-Dobrzynia, które w dwa tysiące dziewiętnastym roku obchodziły pięćdziesiątą rocznicę ślubu oraz jedna para, która świętowała sześćdziesiątą rocznicę ślubu. Dekoracji dostojnych jubilatów w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej dokonał burmistrz miasta pan Mariusz Piątkowski wraz z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego panią Katarzyną Kukielską. Wszystkim jubilatom serdecznie gratulujemy i życzymy kolejnych wielu lat miłości, zrealizowania wszystkich zamierzeń, planów, pociechy z dzieci, wnuków i prawnuków oraz doczekania w dostatku następnych jubileuszy małżeństwa.